Wczoraj mówiliśmy o wiosennych metamorfozach. Dziś z kolei będziemy mówić o wiosennych porządkach w naszym ogrodzie. Dwie panie, które pojawiły się tutaj u nas w studiu, pani Wioleta Andrzejak po mojej prawej stronie z firmy Zielony Horyzont.
Dobry.
Dzień dobry. I pani Marta Ratajszczak z firmy Jadorna Studio Projektowanie Zieleni w Poznaniu.
Dzień dobry.
Dwie panie dobrze wiedzą i świetnie znają się na tym właśnie, jak tutaj pani Marta zaprojektować ogród. Panią Wioletę z kolei będę pytać o wszystko związane z pielęgnacją naszego trawnika i też o oczka wodne, tak naprawdę jak je zagospodarować. No dobrze, zacznijmy sobie wobec tego od tej trawy. Wasza firma to jedna z większych producentów właśnie trawnika z rolki.
Dokładnie.
Wobec tego, jak należy o taki trawnik dbać?
Znaczy zaznaczę, że jest ten miesiąc, marzec, jest to jak najbardziej odpowiedni czas, aby przystąpić do zabiegów pielęgnacyjnych na trawnikach. Takim podstawowym zabiegiem pielęgnacyjnym, który powinniśmy wykonać, jest to w zasadzie najprostszym zabiegiem, jest to wygrabienie, usunięcie starych resztek roślin obumarłych, czy też liści, gałęzi, które zostały na...
Często się nie chce, ale trzeba w końcu do tego przystąpić.
Nie chce się. <laughs> Dokładnie.
<laughs>
Zapewniamy w ten sposób roślinom dostęp do powietrza, do wody, dużo lepszy dostęp niż gdyby te resztki zostały. Kolejnym takim bardzo ważnym zabiegiem pielęgnacyjnym wykonywanym w tym okresie jest nawożenie roślin. Nawożenie roślin powinno być wykonane, zanim rośliny wejdą w okres wegetacji. Staramy się dostarczyć składników pokarmowych do gleby, tak aby były te składniki już dostępne, w formie dostępnej dla roślin w tej glebie. I kiedy rośliny się budzą, mogą już je wtedy pobierać oczywiście. Mamy bardzo szeroki wybór nawozów na rynku. Ja tutaj nie chcę za bardzo, że tak powiem, sugerować wybór tych nawozów. Zaznaczę tylko, że w tym okresie, w okresie wczesnowiosennym, powinniśmy wybrać nawozy ze szczególną, że tak powiem, uwagą na zawartość azotu. Azot jest odpowiedzialny za rozwój, za wzrost trawy. Jeżeli nie dostarczymy go w odpowiednich ilościach, możemy się spodziewać, że nasz trawnik będzie żółł, będzie wolniej rósł, może być również osłabiony na wydeptywanie, może nie być tak odporny jak w przypadku, kiedy tego azotu dostarczamy w odpowiedniej ilości. Fosfor również jest bardzo ważny w tych nawozach, które dostarczamy. Fosfor z kolei wpływa na odpowiednie ukorzenienie się roślin, dlatego też musimy dostarczać jego odpowiedniej ilości.
Trzeba też zwrócić uwagę na rodzaj nawozów, jakie używamy. Jeżeli są to nawozy,
No właśnie, czy to są jakieś takie najlepsze nawozy z tej górnej półki, czy to zależy od tego, jaką mamy glebę i jaki chcemy mieć trawnik, taki musimy mieć nawóz. Jak te nawozy odpowiednio wybieramy?
powiem szczerze, że przy wyborze nawozów kierujemy się oczywiście roślinnością, jaką nawozimy, mieszanką traw, musimy zwrócić na to uwagę, no ale tak naprawdę specjaliści powinni nam pomóc przy doborze takiego nawozu. W centrach ogrodniczych pracują specjaliści, którzy bardzo chętnie nam pomagają i myślę, że możemy polegać na ich wiedzy. Jedyne, na co chciałabym tutaj jeszcze zwrócić uwagę przy nawożeniu, to musimy zwrócić, znaczy szczególnie spojrzeć na to, czy są to nawozy, które wymagają natychmiastowego podlania. Jeżeli są to nawozy takie, powinniśmy takie podlanie wykonać, aby nie uszkodzić źdźbła trawy. No i w tym momencie, jak już wspomniałam o podlewaniu, chciałabym też, tak powiem, wcisnąć parę słów dotyczących systemów automatycznego podlewania. Nasza firma jest dystrybutorem systemów automatycznego podlewania firmy Toro. Jest to światowy lider bardzo wysokiej marki. Natomiast żeby systemy takie były niezawodnie działały, musimy wykonać kilka podstawowych czynności. I takimi czynnościami, przed oczywiście uruchomieniem systemu, takimi czynnościami jest przede wszystkim uzupełnienie baterii w sterowniku, ponieważ baterie na zimę usuwamy ze sterowników. Następnie dokładne przeczyszczenie wszystkich filtrów, które są zamontowane na takim systemie automatycznego nawadniania. Jest to bardzo ważne, ponieważ nie chcemy, aby zanieczyszczenia trafiały do tych systemów i zapychały nam delikatne dysze bądź też delikatne elementy systemu nawadniającego. Po przeczyszczeniu takich filtrów przystępujemy do zamknięcia elektrozaworów. Elektrozawory staramy się, znaczy sugerujemy, aby na zimę zostały ustawione w pozycji półotwartej. Zabezpiecza to nam ten sprzęt przed pękaniem na wypadek, gdyby jeszcze nam została woda w środku. Z kolei zawór kulowy otwieramy, dostarczamy wodę do systemu. Jeżeli cały sprzęt jest szczelny, możemy manualnie przystąpić do manualnego uruchamiania poszczególnych sekcji. Sprawdzamy, czy wszystkie zraszacze się uruchamiają, czy kąty zraszania są zachowane i ewentualnie, jeżeli jakiś sprzęt jest do wymiany, to oczywiście wymieniamy te zraszacze. W tym momencie mamy zapewnioną gwarancję dobrego podlania trawnika.
No i to jest wtedy podlewanie ustawione na godzinę, czy podlewanie, które my sami uruchamiamy o danej porze dnia?
W przypadku automatycznego podlewania sterownik ustawiamy na konkretną godzinę. Zalecamy tutaj godziny wczesnoranne ze względu na małe straty wody na parowanie.
Pani Marta z kolei projektuje ogrody. No właśnie, jak zadbać o ten nasz ogród po zimie? Po zimie ten ogród zawsze tak no, troszkę marnie wygląda, nie ukrywajmy. Szczególnie po takiej zimie, jak mieliśmy te wysokie mrozy, tak, minus 15, minus 18 stopni. Jak powinniśmy teraz zadbać o ogród na wiosnę?
No, kiedy minie ryzyko przymrozków, trzeba usunąć wszystkie osłony z rabatek i z tych wrażliwszych roślin, które okrywaliśmy jesienią. Oczyścić cały ogród. O trawniku już tutaj pani wszystko powiedziała, więc już nie będę wspominać. Ale przede wszystkim takie prace porządkowe. Niektóre rośliny trzeba przyciąć, trzeba usunąć to, co uschło przez zimę, jakieś uszkodzone gałęzie, prześwietlić korony. Niektóre krzewy te kwitnące latem trzeba przyciąć teraz, natomiast trzeba też pamiętać, żeby krzewów kwitnących na zeszłorocznych pędach nie ciąć przed kwitnieniem, ponieważ stracimy to kwitnienie. Czyli na przykład forsycję trzeba przyciąć zaraz po tym, jak one skończą kwitnąć.
No właśnie. Mhm.
Bo inaczej, jeżeli obetniemy teraz, no to one już nie zakwitną.
I zawsze też pada takie pytanie, ile przycinamy, tak, żeby nie przyciąć za dużo. Jakie to są?
Takie przycięcie jest całkiem konkretne, można powiedzieć. To nie są delikatne zabiegi.
Czyli nie musimy się bać.
Nawet 2/3 pędów bez problemu. Nie. Zwłaszcza jeśli chodzi o krzewy. Przy drzewach trzeba troszeczkę delikatniej, niektórych w ogóle nie tniemy ze względu na to, żeby nie zniszczyć pokroju takiego drzewa, całej tej korony. Natomiast przy krzewach raczej nie trzeba się za bardzo obawiać, tylko po prostu ciachać.
<laughs> Jakie wiosenne kwiaty powinny pojawić się u nas w ogrodzie?
Nie ma problemu. No, wspomniana już forsycja na pewno, taki dla mnie znak wiosny. Wszystkie cebulkowe, które uwielbiam i o których warto pamiętać jesienią, żeby zakwitły na wiosnę.
No właśnie.
Krokusy, przebiśniegi, śnieżyce, tylko nie wolno ich wykopywać ze stanowisk naturalnych, ponieważ w większości to są rośliny chronione, także tylko z legalnych źródeł. Cebulice, ranniki.
Jak wygląda takie projektowanie ogrodów u Pani w firmie? Czy to Pani pojawia się u klienta i właśnie wtedy ogląda cały ogród, ogląda całą przestrzeń i tutaj proponuje swój projekt?
Tak. Tak, rozmawiam z klientem, oglądam ogród, oglądam otoczenie. Taki projekt musi być dopasowany do całego otoczenia, do domu, do upodobań właściciela, ponieważ to też jest rzecz gustu. Jedna osoba woli fiołki, druga woli róże, jedna woli ogród bardziej naturalny, druga bardziej formalny. Także to trzeba dostosować do trybu życia, czy właściciele będą przesiadywać w tym ogrodzie, czy będą urządzać przyjęcia, czy mają dzieci, czy mają zwierzęta. To wszystko zależy i to wszystko trzeba wziąć pod uwagę. Także ja przeprowadzam wywiad z klientem, Najchętniej z całą rodziną. Oglądam otoczenie, oglądam dom, sprawdzam kwasowość gleby i jakość gleby, także powinnam się na tym miejscu znaleźć. Jeżeli jest potrzebna, to wykonuję też inwentaryzację. Jeżeli już coś tam rośnie, już ktoś coś nasadził, czasami są ogrody do zmiany, po prostu do lekkiej renowacji, do urozmaicenia i coś już tam rośnie, więc trzeba to nanieść na mapę. Po czym na tej podstawie przygotowuję koncepcję i tą koncepcję dyskutuję z klientem. Jeżeli jest potrzeba, wprowadzamy zmiany i jeszcze raz, i no zazwyczaj są tylko dwie, ale jeżeli jest potrzeba, to jest ich no tyle, ile wypada, ile jest potrzebnych. I potem przygotowuję projekt techniczny z listą roślin, z instrukcją opieki nad takim ogrodem. I to są materiały już dla wykonawcy, który wchodzi i to fizycznie już sadzi.
Czy też w tym projekcie zawarty jest rysunek taki przykładowy tego ogrodu, jak on będzie wyglądał po tej metamorfozie?
Tak, jest wizualizacja, tak.
Mhm. No i też pytanie, czy zazwyczaj pojawia się Pani w ogrodzie, który potrzebuje zupełnej metamorfozy? Jest to właściwie miejsce, w którym nikt nigdy nie przebywał, tylko i wyłącznie gleba i chwasty. Czy zazwyczaj są to ogrody po prostu troszkę mniej zaniedbane i teraz chcielibyśmy je troszkę odświeżyć?
Różnie. Zazwyczaj to są nowe domy i klepisko za domem, czyli no to, co zostało po placu budowy, ale czasami zdarzają się ogrody, które ktoś już kiedyś założył, ale chciałby, żeby troszeczkę lepiej wyglądały i potrzebuje porady. Ostatnio trafił się też park zabytkowy, który jest praktycznie do kompletnej renowacji i trzeba uwzględnić to, że on jest zabytkowy i trzeba wziąć to pod uwagę bardzo mocno, że on jest wpisany na listę zabytków i nie można sobie w nim szaleć tak jak się szaleje w normalnym, nowoczesnym ogrodzie. Także różnie, bardzo różnie.
A no właśnie, które projekty są lepsze? Wtedy, kiedy faktycznie można sobie poszaleć i od A do Z można ten ogród zaprojektować?
Każdy w swoim rodzaju, bo jeżeli to jest zabytkowy park, no to to jest wyzwanie, żeby wprowadzić coś od siebie i żeby jednocześnie zachować ten charakter. Natomiast w przypadku nowoczesnych, współczesnych ogrodów, no to łatwiej jest, jeżeli to jest czysta kartka, ponieważ nie trzeba brać pod uwagę tych roślin, które rosną niekoniecznie tam, gdzie byśmy chcieli, a których już się nie da przesunąć, bo już są duże. I no, trudno wycinać komuś wszystko w pień i sadzić od nowa. Zazwyczaj to ani nie jest możliwe, ani nie jest wskazane i trzeba się do tego dostosować. A czasami te rośliny nie rosną tam, gdzie ja bym je po prostu posadziła.
Dobrze, wobec tego teraz zrobimy sobie krótką przerwę. Naszych widzów zaproszę na przerwę muzyczną, a później porozmawiamy sobie z kolei o oczkach wodnych i o tym, jak można to magiczne miejsce właśnie w naszym ogrodzie zagospodarować.